pod numerem drugim i tam też przyszedłem w dniu 18 października 1919 roku na świat. Jako urodzony gdańszczanin należałem do tej warstwy ludności, która zawsze najdotkliwiej odczuwała wszystkie drgania koniunktury politycznej i gospodarczej, a przede wszystkim poczynania odpowiedzialnych ludzi. Ponieważ w naszym wypadku członków gdańskiej polonii te poczynania okazały się nader, nader tragiczne. Uważałem za swój obowiązek nie tylko ująć na piśmie naszą działalność i walkę o polską godność, lecz uzupełnić dla uwiarygodnienia osiągalnymi dla mnie dokumentami. Uważam to za swoją powinność wobec tych tak licznych rodaków, którzy tak wiele czynili, lecz tej wojny nie przeżyli. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nazywam się Joanna Szymańska. W imieniu Stowarzyszenia Ławeczka Brunona Zwary oraz rodziny pana Brunona pragnę powitać Państwa na odsłonięciu pomnika Brunona Zwary. Zgromadziliśmy się tutaj dziś, by uczcić pamięć wyjątkowego człowieka Brunona Zwary, pisarza, świadka historii. Polaka i Gdańszczanina. Odsłaniając ten pomnik, oddajemy hołd jego życiu i dziedzictwu, które na zawsze wpisały się w historię naszego miasta i naszego narodu. Bruno Zwarra był kimś więcej niż pisarzem. Był kronikarzem gdańskiej duszy. W jego książkach, takich jak Wspomnienia Gdańskiego Bówki, odnajdujemy prawdę o tym, co znaczyło być Polakiem w Gdańsku w czasach burzliwych przemian XX wieku. Opisywał życie codzienne, radości, trudności i dramaty, jakie przeżywali mieszkańcy tego miasta, nie z perspektywy przywódców, ale z perspektywy zwykłego człowieka, jego doświadczeń i emocji. Przeżył dramatyczne chwile, gdy bycie Polakiem w Gdańsku oznaczało odwagę, a potem również śmiertelne ryzyko. W jego książkach znajdziemy przejmujące opisy losów Polaków z wolnego miasta Gdańska, obrazy represji, szykan ze strony Niemców, ale też niezłomnej walki o zachowanie własnej tożsamości. Brunon Zwarra był więźniem niemieckich obozów koncentracyjnych, doświadczył na własnej skórze okrucieństw II wojny światowej. Mimo tych traumatycznych przeżyć, znalazł w sobie siłę, by o nich opowiedzieć. Jego dzieła są lekcją historii i przestrogą. Są przypomnieniem, jak krucha bywa ludzka wolność i jak łatwo mogą zniszczyć ją nacjonalizm, wojna i nienawiść. Bruno Zwarra pisał, by ostrzegać i by pamięć o polskiej krwi przelanej w Gdańsku nigdy nie zaginęła. To lekcja, którą musimy przekazać przyszłym pokoleniom. Ten pomnik, który dziś odsłaniamy, jest symbolem nie tylko pamięci o Brunonie Zwarze, ale też o wartościach, które reprezentował. Jest przypomnieniem o sile prawdy, o odwadze i o odpowiedzialności za przekazywanie historii kolejnym pokoleniom. Szanowni Państwo, pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego pomnika. Mijają już dokładnie cztery lata od kiedy w grudniu 2020 Roku, w środku pandemii założyliśmy Stowarzyszenie Ławeczka Brunona Zwary. Była nas garstka: lokalni aktywiści z biskupiej Górki, członkowie rodziny pana Brunona, potomkowie Polaków z wolnego miasta Gdańska, których doświadczenia tak skrupulatnie opisał na kartach swoich książek. Doskonale pamiętam moment, kiedy po raz pierwszy zobaczyłam zdjęcie i biogram brata mojego dziadka, pracownika poczty polskiej w wolnym mieście Gdańsku, w jego książce Gdańsk 1939. Dzięki jego książkom nie tylko ja, ale wiem, że wiele innych osób mogło odnaleźć ślady swoich przodków. Pamiętam też rozmowy, które przed laty przeprowadzałam z panem Brunonem. Pomimo sędziwego wieku emanował silną energią i wolą życia. Mówił o swoich publikacjach. Pamiętał, jak mówił o tym, że projekt jednej z książek wysłał do jednego ze znanych profesorów historii w celu oceny merytorycznej. Rękopis wrócił z adnotacją. Panie doktorze, książka jest genialna. Pan Brunon odpisał profesorowi. Dziękuję, panie profesorze, za pozytywną ocenę. Chciałbym tylko sprostować, że nie jestem doktorem. Skończyłem jedynie Gimnazjum Polskie w wolnym mieście Gdańsku. Taki był Brunon Zwarna autentyczny, szczery i prawdomówny, trzymający się swoich zasad, charakteryzujący się olbrzymią wiedzą na temat Gdańska pomimo braku tytułów naukowych. Jego książka Gdańsk z 1939 jest skarbnicą wiedzy historycznej tamtego okresu, z którego do dziś korzystają historycy. Pragnę najserdeczniej podziękować darczyńcom, bez których nie byłoby tego pomnika. Z całego serca dziękuję Fundacji Orlen dla Pomorza, wtedy jeszcze Fundacji LOTOS, która jako pierwsza w nas uwierzyła i wsparła ten pomysł. Bez tego na pewno nie uwierzylibyśmy, że postawienie tego pomnika jako oddolnej inicjatywy jest w ogóle możliwe. Dziękujemy również spółce Gdańskie Autobusy i Tramwaje, Olivia Business Center, Palermo Investment, panu Andrzejowi Zwarze oraz wszystkim, innym tym, którzy wsparli naszą zbiórkę. To dzięki wam możemy dzisiaj tutaj stać. Ten pomnik Gdańskiego Bówki rodził się w bólach, ale koniec wieńczy dzieło i zapraszam teraz Marię Dryżał, córkę Pana Brunona, która również powie kilka słów. Dziękuję. Witam Państwa. Spotykamy się dzisiaj w wyjątkowym miejscu, na biskupie Górce, miejscu, w którym 20 lat żył mój ojciec Bruno Zwara. Bruno Zwara był jednym z Polaków Wolnego Miasta Gdańska, którzy przez swoje życie i twórczość utrwalili na zawsze nieocenione fakty historyczne miasta i ludzi, którzy Wolne Miasto Gdańsk tworzyli. Jego los uświadomił nam, że nienarodowość, kolor skóry czy wiara są przyczyną konfliktów społecznych. Książki mojego ojca są podróżą przez życie Gdańszczanina z tamtych lat, jednak przede wszystkim są przestrogą historyczną, przed zatraceniem człowieczeństwa, ostrzegają przed tym, by żadna idea nie stanęła ponad humanistycznym postrzeganiem relacji międzyludzkich oraz przed brakiem wyobraźni i świadomości, do czego prowadzi niepowstrzymana agresja. Bruno Svara do końca swoich dni pozostał w swoim ukochanym Gdańsku, który był jego miejscem na ziemi. Trwał na stanowisku w obronie pamięci ludzi, zdarzeń i miejsc przez innych zapomnianych. W obronie pamięci o Gdańsku, Gdańszczankach i Gdańszczanach. W imieniu swoim własnym oraz rodziny Bronona Zwary dziękuję Państwu za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Dziękuję również sponsorom oraz wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten pomnik powstał. Mam nadzieję, że mieszkańcy biskupi Górki będą dumni z tego, że w ich dzielnicy stoi pomnik, pomnik gdańskiego pisarza i będzie to miejsce ich spotkań. A nasz ojciec Bruno Zwara może spoglądać na swoje ukochane podwórko i na nasz piękny Gdańsk. Dziękuję. Przecięcia wstęgi dokona kuzyn mojego taty Romuald Zwara. Piękny. A przyjechał do nas aż, aż z Podhala, bo pan, tak z Makowa Podhalańskiego, bo pan... On i się tym zajmuje. Za, za przybycie. E, może ktoś chciałby jeszcze coś powiedzieć, parę słów do mikrofonu, e, może jakieś wspomnienie o panu Brunonie. Jest na to czas, jesteśmy.